Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie w Mediatece Książnicy Płockiej. Drodzy Państwo, właściwie spotykamy się tak w realu równo po roku, bo przypomnę Państwu, że prawie, że dokładnie rok temu było spotkanie z Jackiem Ostrowskim tutaj. Potem żeśmy się spotykali w okolicznościach online, a teraz znowu jesteśmy na żywo i bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Jacek Ostrowski, najwybitniejszy płocki pisarz.
O, przesady.
Jest!
Duże przesady, sam dziękuję.
Cóż, jestem gospodarzem tego spotkania, to subiektywnie mogę sobie, prawda, powiedzieć, albo obiektywnie, jak ktoś woli. Drodzy Państwo, do tej pory były przeważnie spotkania dotyczące kolejnych części przygód Zuzy Lewandowskiej. Dzisiaj pewnie jeszcze troszkę o tym powiemy, no bo to ostatnie takie spotkanie to tylko była zajawka tej części zatytułowanej Wojna, ale głównym tematem dzisiejszego spotkania jest najnowsza książka Jacka Ostrowskiego, która miała wczoraj premierę, także jesteśmy dzień po premierze ogólnopolskiej. Panie wydawco, czy jesteśmy pierwsi na trasie takiej koncertowej autora? No to proszę Państwa, Płock jest pierwszy na tej trasie, świetnie, bardzo Panu dziękujemy i bardzo autorowi dziękujemy. I dzisiaj Katharsis. Ja myślę, że Państwo się troszkę domyślili, bo w oczekiwaniu na rozpoczęcie spotkania witały Państwa tutaj melodie, te najpopularniejsze włoskie melodie, no bo ta książka to będzie właśnie taka książka w tych klimatach, ale to za moment. Myślę, że usiądziemy i porozmawiamy sobie.
Wojna!
Wojna. Ja, ja Państwu może opowiem troszeczkę tym, którzy nas oglądają, że tutaj przed nami właśnie przejechał czołg. Trochę zawraca. Mam nadzieję, że nie ustawia się do pozycji bojowej.
I dokładnie takie, jakie były, były używane w stanie wojennym.
Pewnie Państwo w większości są już po lekturze ostatniej części Perypetii Zuzy Lewandowskiej. Przypominam, że to właśnie ten tytuł Wojna, który tutaj autor tak emocjonalnie nam zdradził i przypomniał. No to teraz powiedzmy, jakie są recenzje, jak odebrali czytelnicy taką już troszeczkę bardziej współczesną Zuzę, bo tamte lata siedemdziesiąte, a tutaj stan wojenny.
Jeśli chodzi o recenzję, to się sprawdziło to, co mówił autor przed premierą. To jest naj, według wielu czytelników, to jest najlepsza część Zuzy Lewandowskiej. Bo uważam, że autor czuje.
Z właściwą sobie skromnością powiedział autor tej książki.
Przepraszam, wszystkie napisałem. <laughs> Gdyby to były innego autorstwa książki, okej. A wszystkie napisałem. Także autor y, podświadomie czuje, że coś jest dobrego. Y, na pewno Zuza w wojnie, no to jest już taka, bym powiedział, parodia stanu wojennego. No i wiedziałem, że się czytelnicy będą świetnie bawić. No i to się sprawdziło. Bardzo dobre recenzje. Wszyscy czekają niecierpliwie na, na Porwanie, czyli szóstą część Zuzy Lewandowskiej, która się zresztą ukaże bodajże w listopadzie, o ile dobrze pamiętam.
Mnie teraz jest to miejsce i ten czas, żeby przeczytać tę twoją dedykację króciutką, która jest w tej książce, no bo to żona tutaj została wywołana. Pierwowzór tej książki powstał wiele lat temu. No, to już wiemy. Wtedy to, po jej lekturze, moja żona, uwaga, pisane wielką literą, pierwszy raz użyła wobec mnie słowa pisarz, co w jej ustach oznaczało bardzo wiele. Dlatego dziś chciałbym specjalnie jej dedykować niniejszą powieść.
No tak, taka prawda.
Ale trochę, troszkę się wytłumacz z tego.
To są tajemnice rodzinne.
No nie, no ale to już ja już nie, nie chcę drążyć jakichś takich tematów z innych pomieszczeń twojego domu.
Nie, żona jest bardzo...
Ja pozostanę w tym salonie, gdzie piszesz książki.
Nie.
Ja to tylko z tego te tajemnice.
Nie, znaczy prawda jest taka, że...
Czemu to takie ważne, że wtedy cię nazwała pisarzem?
Nie, ja po prostu uważam, że żona ma takie zdrowe podejście do mojego pisania, jak coś jej się nie podoba i twierdzi, że to jest... Do, mm, są tu dzieci? No nie, dobrze, do luftu, do luftu, to w tym momencie to mi to mówi prosto w twarz i to jest ważne dla mnie. To jest dla mnie ważne, jak coś krytykuję, to ja to na początku się burzę, później przemyślę i no i jakieś tam odniosę się do tego w jakiś sposób. Różnie to bywa, ale często przyznaję jej rację później. Nie zawsze, nie zawsze.
Jakiś komp- jakiś kompromis?
Zawsze musi być kompromis. Życie jest sztuką kompromisu, no to chyba każdy teraz wie. Też trzeba iść na kompromis, bo inaczej to ciężko się żyje, prawda? Ale to jest dla mnie ważne, bo autor jest nieraz zaślepiony w pewnych rzeczach, nie? Ja chociaż uważam, że y, przez taką krytykę y, to jest taka mobilizacja dla mnie, żeby y, szlifować swój warsztat pisarski, bo ja zawsze mówię, że człowiek całe życie się uczy i tak głupi umiera, prawda, się mówi, ale całe życie się uczy, pisarz też całe życie się uczy, żeby napisać, pisać coraz lepiej. Dlatego mam takie ambicje, że pisać jednak, mówię, no przy rzeczy lepsze, technicznie lepsze, ale też i takie, które by zmuszały do myślenia. Czy właśnie ta książka Katharsis jest taką książką, prawda? I to jest, będzie początek, to jest początek serii, to będzie taka seria, w której będzie głównym bohaterem, będzie ten główny bohater z tej książki, Gabriel, o imieniu Gabriel. I mężczyzna tym razem. Ja się zastanawiam, dlaczego u mnie często, często kobiety są głównymi bohaterami, nie wiem, ale tego nie potrafię wytłumaczyć jakoś racjonalnie.
No tak, to rzeczywiście, to jest książka, która porusza ważne problemy, to jest książka, która niepokoi, która tak dotyka do żywego, odpuszcza, znowu dotyka, tak nie pozwala, żeby tak się jakoś nabrać trochę spokoju i gdzieś tam się no tak wyciszyć, pomyślała, dobrze, to już wiem, pomyślałam sobie, już oceniłam. Nie, nie, absolutnie, do ostatniego momentu. Myślę, jest książka, która chyba w większości to, co we mnie po czytaniu wzbudza, to taki jeden, jeden wielki znak zapytania. To, to jest ciągle kto jest kim, o co chodzi, dlaczego, co dalej, czy tak, czy inaczej, czy się nie mylę, czy dobrze przewiduję. Strasznie dużo pytań się rodzi podczas czytania tej książki.
Ale przy, dla mnie podstawową rzeczą, jak napisałem tę książkę, to jaki był cel? Chciałem pokazać czytelnikowi, żeby się zastanowił, co zrobi, jeżeli dostanie dwa tygodnie życia w luksusie pewnym, pewną swobodą, a ma sporo rzeczy na sumieniu i wie, i nie wie, co go za dwa tygodnie czeka. Czy zostanie skasowany, tak powiem brzydko, czy dostanie szansę od losu. I to jest kwestia, jak on się zachowa, czy on ma być jakieś poczucie jakiejś winy, czy będzie chciał się coś zmienić w swoim życiu. Takie jest takie zapytanie, mówię, dla każdego człowieka, który ma coś, a każdy ma coś na sumieniu, sądzę, więc taka zagadka, prawda? A tu są ludzie, którzy mają dużo na sumieniu, bym powiedział, bardzo dużo. Tu jest, może ktoś mi powie, może powiedzieć, że dużo problemów poruszyłem w jednej książce, takich bardzo poważnych problemów, ale uważałem, że to jest powieść, thriller i jeżeli rzucę pięć, bo to jest pięć właściwie, pięciu bohaterów, prawda?
No bardzo.
Pięć różnych takich problemów, które, które właściwie są obecne w naszym życiu na co dzień, lub jak nie na co dzień u nas, to w telewizji. W każdym razie to są takie problemy ogólnoświatowe, czy międzynarodowe, czy narodowe, narodowościowe, prawda? To, że ktoś coś znajdzie w tym, co, nad czym się zastanowi.
To jest książka zupełnie inna i uważam, że świetnym pomysłem jest to, że w książce jest to posłowie. Ono tak no, trochę ustawia czytelnika. Jaki był cel tego posłowia?
Znaczy, posłowie, miał, ja strasznie żałuję, że w ostatniej wizycie nie było posłowia, ponieważ dużo, ludzie, czytelnicy z Płocka wiedzieli, o co chodzi, wiedzieli, że taka sprawa była, prawda, ja, chronologia z wydarzeń i tak dalej, wszystko.
Mm-hmm.
I oni przyjęli to jak najbardziej prawidłowo. Zaś książka szła w całą Polskę, wiadomo, i, i czytamy niektóre recenzje, gdzie ludzie po prostu uważali, że to jest zwykła powieść kryminalna, co było w ogóle totalną bzdurą i w ogóle złym odbiorem książki. I gdyby wtedy było posłowie, które zresztą napisałem, tylko wydawca się na to nie zgodził, bo bał się procesów sądowych, nie wiem z kim i nie wiem jakich, to przypuszczalnie to ta książka byłaby dużo lepiej odebrana w całej Polsce. Po prostu ludzie uważali, że to jest wymysł autora, a nie wiedzieli, że to była konkretna, rzetelna robota i naprawdę to było chronologicznie, to było...
Tak, ten komentarz tam byłby niezbędny.
Tam był niezbędny, ja z wydawcą się nie mogłem dogadać, poszło tak jak poszło i do tej pory żałuję, że nie było posłowia.
To jest tak.
Dlatego nie chciałem w tej książce popełnić tego samego błędu.
Od takiego trochę historii lokalnych, no bo przecież jednak Zuza, no to ważne, dramatyczne, no ale takie o dosyć lokalnym zasięgu historie. Naraz w ogóle przechodzimy do takich historii bardzo globalnych. No bo Państwo słyszeli terroryzm, te leki, gdzieś tam międzynarodowe afery. Jest tutaj też mowa o zamachu jedenastego września, więc to naprawdę w bardzo dużych różnych obszarach gdzieś tam się koncentruje uwaga autora. No dużo tych rzeczy wymieniłeś takich złych, które się dzieją na świecie.
No bo to jest hotel, w którym się kumuluje zło.
Tak, a on miałby szansę być takim hotelem. Piękna Weronika, właścicielka hotelu, przystojny mężczyzna, który no, jest takim prawie że w jej wieku, jak jej się wydaje. I, i to taki, który zaczyna, który tęskni za spotkaniami, dostrzega, że dziewczyna zaczyna zaprzątać jego umysł, zaczyna, zaczyna go zniewalać. Taka dobra historia by była, właściwie mogłoby się stać to takim, takim, no nie chcę powiedzieć tego, ale takim po prostu kobiecym czytadłem. Pewnie gdyby nie to, że hotel nazywa się Erynia. No to nazwa znacząca. Państwo mitologię grecką znają, autor tutaj nieprzypadkowo tej nazwy użył.
Oczywiście, tak jak użył, wiele nazw jest symbolicznych, choćby sam tytuł książki, prawda?
No, to też.
Sam nazwa, nazwa terror, organizacji, prawda? Tej, takiej tajemniczej organizacji, która się tu przewija na łamach książki. Także to jest dużo użytych specjalnie. Staram się, żeby, żeby nie każda nazwa miała jakieś znaczenie, które będzie nas, będzie odwoływała się do pewnych rzeczy, zdarzeń w tej książce opisanych, prawda? Nie za tych, za tych.
No to teraz mam takie pytanie, y, trochę już z książką związane, a trochę nie. No bo powiedziałeś, że bohater kolejnej części jest ten sam, powiedziałeś też, coś tam już jest gotowe, a czy my się mamy spodziewać, że te książki będą cały czas się ich akcja rozgrywała we Włoszech, czy może się do Hiszpanii przeniosą?
Może się przeniosę do Hiszpanii, trudno powiedzieć.
No właśnie, no właśnie.
Trzecia część będzie we Włoszech, a druga?
Mm.
Druga nie. Druga część, to mogę zdradzić, druga część, ale pierwsza, pierwsza jest nieprzeczytana, bo dopiero dzisiaj jest dzień po premierze. Druga część będzie się rozgrywać na całym świecie. W Afryce, w Ameryce Południowej bodajże, jak dobrze pamiętam, w Europie, w Polsce też, zahaczę o Polskę. Także będzie się działo, no dużo się będzie działo.
A czy żyjący w Płocku pisarz Jacek Ostrowski chciałby zaniepokoić albo uspokoić swoich czytelników?
Jestem zdrowy.
Dobrze. A w kontekście kolejnego spotkania i promocyjnego? No, Państwo czytali Wyborczą weekendową, więc tu już w ogóle tajemnicy nie ma.
Listopad. Nie wiem, nie wiem.
Tak? Już tam zostało wszystko odsłonięte, jeżeli chodzi o dalsze losy pisarza.
Na, na, na razie nic nie powiem.
Jakieś uspokojenie, uspokojenie, ale to troszkę, ale, ale tro, troszkę może opowiedzmy Państwu o tym.
Spokojnie, książki, książki będą, ale jest internet, możemy się online łączyć. Możemy się online łączyć zawsze.
Bo jak ktoś jednak może nie przeczytał, to opowiedzmy Państwu o tym wątku hiszpańskim.
Ładny kraj polecam. Bardzo ładny kraj. Kwestia, czy mi się tam spodoba. To jest tylko i wyłącznie ta kwestia. Czy, czy nam się spodoba właściwie.
Na razie taki zwiat.
Tak, zwiat jest planowany i zobaczymy, co będzie dalej.
Nie wykluczam żadnej możliwości, żadnej ewentualności, ale nie wiem, naprawdę trudno mi powiedzieć w tej chwili, bo zawsze się, to jest też kwestia jest, czy będę miał klimat do pisania, prawda, bo to też jest inaczej.
A jeżeli jakiś czytelnik jest o takich trochę słabszych nerwach, to jakie ostrzeżenie przed czytaniem, przeczytaniem Katharsis?
Ostrzeżenie.
Mhm.
No, nerwosol. Nerwosol. Jeszcze raz nerwosol. Nie, wydaje mi się, że naprawdę ja, tak jak powiedziałem, piąta część Zuzy, Wojna, nie bałem się recenzji, tu się też nie boję recenzji. Po prostu wiem, że to jest dobra książka, nie chwaląc się.
No tak, my przeczytamy, Państwo przeczytają, też już będą wiedzieli, swoje własne zdanie będą mieli.
Tak, także ja tutaj, nie, nie, tu
Dziesiątkę. Bardzo dziękujemy.